Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Basia.
I Iwona. Ci, co nas obserwują, wiedzą, że co katalog tak naprawdę nagrywamy różne filmiki, a to z nowościami, a to z jakimiś top. Natomiast teraz jeszcze witamy się w katalogu majowym. Do 31 maja można złożyć zamówienie, a dzisiaj przedstawimy Wam korzyści, w jaki sposób, co macie tak naprawdę kupując bezpośrednio od firmy.
Wszystkie te korzyści zyskujesz, klikając w linka, którego widzisz tutaj u góry, a zaraz powiemy Ci więcej szczegółów.
Po pierwsze, tańsze kosmetyki nawet do 75%. Oczywiście takie oferty są, nawet dla tych niedowiarków, już to pokazuję. W katalogach mamy produkty nawet 75% taniej, tutaj widzicie, i na przykład taka mgiełka 6,99 jaśminowa, czy na przykład krem do rąk perfumowany kosztuje 3,99, więc takie oferty znajdziesz właśnie w naszym katalogu. Oczywiście w całym katalogu nigdy nie zapłacisz, kupując bezpośrednio od firmy, ceny, którą tutaj widzisz, zawsze będziesz miał parę złotych taniej, w zależności jaka to jest oferta. Tak jak mówię, do 75% spokojnie możesz sobie zamawiać te produkty.
Kolejnym plusem, kolejnym bonusem czekają na Ciebie świetne kosmetyki w atrakcyjnych cenach, jeśli jesteś naszym lojalnościowym klientem. I tak oto przy pierwszych zakupach czeka na Ciebie zestaw do wyboru Perceive, nasz bestseller, lub zestaw Full Speed dwóch produktów za jedyne 4,99. Dodatkowo później możesz sobie również zgarniać lojalnościowe prezenty, tak jak o tutaj na przykład również do wyboru zestaw serum z lakierem bądź perfum z żelem pod prysznic, coś z kosmetyków kolorowych. O, przepraszam, umknęło mi to. Oraz jeszcze taki duży zestaw naszych bestsellerów. Ale to nie wszystko, bo również co katalog, świetna oferta, również masz do wyboru, kto co lubi, zestaw za 5,99. Teraz akurat w maju możesz zgarnąć zestaw Encanto, balsam i mgiełkę lub coś do pielęgnacji, piankę i krem. Więc takie bonusy kupując bezpośrednio od firmy czekają na Ciebie.
Kolejną korzyścią to jest łatwy dostęp do nowości. Tak jak tutaj widzicie, mamy nowości w katalogu. Właściwie już teraz możemy z czerwcowego katalogu kupić nowości, a mianowicie bardzo fajne perfumy, które będą lak. I oczywiście ceny są po prostu mega, mega, bardzo tanie ceny są. Tutaj mamy cały zestaw z mango i tak jak tu widzicie, żel pod prysznic, nie żel, tylko to jest, dobrze mówię, żel pod prysznic 4,99.
Lub perfumy, które wchodzą, są bardzo fajne, można przetestować, albo perfumy, które już są dłużej z nami za 4 sztuki full speed za jedyne 110 zł, a więc oferta naprawdę jest świetna, więc warto korzystać z tego, żeby kupować bezpośrednio od firmy.
Dodatkowo, co katalog, w paczuszce otrzymujesz zestaw próbeczek. O, tutaj aż tyle próbeczek otrzymujesz. Oczywiście zawsze nasz katalog oraz ofertę tylko skierowaną właśnie dla klientów, którzy kupują bezpośrednio od Avon, w której właśnie między innymi znajdziesz oferty 75% taniej.
Kolejną korzyścią to jest dostęp do darmowa dostawa, przepraszam bardzo, darmowa dostawa. Oczywiście kupując bezpośrednio od firmy, jeżeli robisz to przez online, Avon On, czyli online, no to wtedy przy zakupach na 100 zł masz bezpłatny odbiór, czy do domu, czy na paczkomat, czy do Żabki, czy na pocztę. Tych punktów darmowych jest naprawdę sporo. A jeżeli już jesteś dłużej w klubie Avon, a więc przynajmniej 3 katalogi, to możesz sobie wypracować nawet przy zamówieniu za 50 zł według cen katalogowych mamy właśnie paczki darmowe.
Dodatkowo czeka na Ciebie łatwy dostęp do narzędzi online. I tak na przykład mamy taką świetną apkę Avon On, w której dodatkowo są ekstra oferty, które znajdziesz tylko i wyłącznie właśnie w aplikacji Avon On. Co jeszcze fajnego, dodatkowe katalogi, dodatkowe specjalnie takie nawet prezentowe, więc naprawdę warto, tak naprawdę zakupy dodajesz do koszyka, wysyłasz zamówienie i 1-2 dni paczka jest u Ciebie w domu.
Któż nie ma w dzisiejszych czasach telefonu, prawda, Basiu?
Tak. Ja nawet już powiem szczerze, głównie z telefonu korzystam, nawet rzadziej z laptopa.
Ja się też przerzuciłam dużo na telefon. Możliwości rozwoju oczywiście dla osób, które chcą zarabiać więcej pieniędzy, chcą się wykazać bardziej albo mają na przykład swoich klientów. Mamy różne ścieżki rozwoju, między innymi Klub Róży. Dla osób, które robią systematycznie duże zamówienia, jest możliwość zbierania punktów. Punkty wymieniamy na różnego rodzaju czy produkty kosmetyczne, czy niekosmetyczne, czy bony, czy vouchery ewentualnie na spa, czy bony do zakupów w sklepie, w zależności od tego, co nam pasuje. Właśnie w taki sposób możemy mieć dodatkowe gratyfikacje. Jeżeli chodzi o eksperta, ekspertem można być w kategorii zapachy, pielęgnacji czy kosmetyki kolorowej. Tutaj są bardzo mocno rozbudowane szkolenia dla osób, które chcą się rozwijać właśnie czy jako taki trener, czy jako osoba, która prowadzi szkolenia.
I oczywiście kolejna ścieżka rozwoju to jest lider dla osób, które chcą zarabiać już większe pieniądze, mają tego czasu, mogą poświęcić około 4 godzin, minimum 4 godziny dziennie, a więc to jest taka 3/4 etatu tak naprawdę. Jest to praca oparta na umowę o pracę, na umowę na działalności albo umowę zlecenie, czyli forma już tutaj pracy, zarobkowania i tutaj też oczywiście pieniądze są wysyłane na konto, ale z tym związane też są nie tylko podstawowa pensja, ale również dodatkowe bonusy w postaci premii, w postaci premii tak naprawdę kilkutorowej, bo w danym katalogu możesz mieć podstawową pensję lub z trzech różnych źródeł tak naprawdę premię, czy w postaci finansowej, czy w postaci na przykład sprzętu jakiegoś AGD, czy jakichś torebek, czy czegokolwiek innego. Także zapraszamy,
Czy voucherów. Ja tutaj może powiem, że jeszcze dopowiem, że możesz równocześnie z tych trzech możliwości rozwoju korzystać w naszej firmie, bo my akurat z Iwonką, że tak powiem, korzystamy z wszystkich trzech.
bo łapiemy wszystko, co możliwe.
Tak.
<laughs> A że to jest proste teraz, tak jak widzicie, przez online to jest głównie praca, więc wystarczy trochę się sprężyć a można korzystać z wielu dróg.
Dodatkowo w Avon czekają na Ciebie darmowe szkolenia. Szkolenia są tak naprawdę z całej gamy różnych tematów, typowo szkolenia produktowe, czyli makijaż, pielęgnacja, czy szkolenie na temat perfum. Jak również firma przygotowała dla Ciebie szkolenia takie bardziej już rozwojowe, żeby po prostu pomóc Ci korzystać z wszystkich możliwości, które czekają na Ciebie w klubie Avon. Po każdym szkoleniu czeka na Ciebie jeszcze dodatkowy bonus, niespodzianka. Więc nie zwlekaj, dołączaj do klubu Avon, korzystaj z tych wszystkich korzyści, o których dzisiaj Ci powiedziałyśmy, a zrobisz to klikając w linka nad filmikiem.
Od razu, jeżeli klikniesz w linka, a ktoś się do Ciebie odezwie z nas i za 3 dni możesz mieć już wszystkie materiały i dostęp do strefy właśnie Avon On i możesz spokojnie robić zamówienie, więc jeżeli zrobisz to dziś, no to na pewno zdążysz z prezentem na przykład na Dzień Matki, a już na pewno na Dzień Ojca.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.